Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Zapowiada się niezwykle emocjonujące spotkanie. Nie mogę się doczekać.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Peña.
Dobrze to teraz wygląda. Tiki-taka. Szukają luki w szeregach rywali. To musi być gol! Proszę Państwa! Bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Niklas Moisander. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Usiłuje strzelać. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Matthews. Z tego może coś być. Okazja do strzału. Peña. Ali. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale to by było tyle. Koniec akcji.
Ceesay. Peña. To musi być bramka! Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
I ruszyła pierwsza połowa. Dobrze to teraz wygląda. Tiki-taka. Szukają luki w szeregach rywali. To musi być gol! Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. Piłka wychodzi za bramkę, co oznacza rzut rożny. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Teraz tylko trafić! Ojej, wszystko wyglądało tak obiecująco, a rozpoczną od bramki.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Ceesay na skrzydle, całe hektary wolnej przestrzeni. Wrzuca teraz w szesnastkę. Przejął piłkę po centrze udarem Niłatak, ale jest tam rywal. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. I dobrze teraz w obronie, nie przepuścili tego dośrodkowania. Może być groźnie. Szansa! Będzie remis! Znakomicie wybronione. Brawo! Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Będzie okazja na wyrównanie w końcówce. Jest przyznany rzut rożny. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Tak to powinno się robić w obronie. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. Brawo! Fenomenalna interwencja. I znowu blokuje. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Decyduje się na strzał. Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą trzy punkty w tabeli ligowej.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
Gwizdek i zaczęło się. Dobrze to teraz wygląda. Tiki-taka. Szukają luki w szeregach rywali. To musi być gol! Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Decyduje się na strzał. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.